Nie mam jeszcze wielkiego prawa, żeby opisywać jakąś pamięć społeczną w Łodzi, bo co ja mam tu do powiedzenia po 5 latach bycia z wami. Ale tak mi się wydaje, że nierzadko ta historia została zredukowana do kilku kalek, takich bardzo pożytecznych. Na przykład mówimy o tym z wielką przyjemnością, że Łódź jest miastem czterech kultur. Myślę, że dzisiaj Łódź jest bardziej wielokulturowa niż była 100 lat temu. Natomiast czy ta wielokulturowość dzisiaj jest przeżywana tak samo, jak była przeżywana w pokoleniu księdza biskupa Tymienieckiego, który może nas szokować zupełnie swoją otwartością, swoim dynamizmem ekumenicznym, swoimi zdolnościami dialogu z judaizmem. Kalki nie wystarczą, nie można sprowadzić historii do kilku zgrabnych określeń. Trzeba tę historię mieć w sobie, to znaczy ona się musi stać naszą pamięcią. Wtedy będziemy też z tej historii znajdywać właściwe odpowiedzi na wyzwania, które dzisiaj są dość podobne. Na przykład niewątpliwie podobne wyzwanie dzisiaj to jest wyzwanie w dziedzinie społecznej, charytatywnej, w całym obszarze wyobraźni miłosierdzia. Pewnie tu trzeba by się nam było wiele nauczyć od biskupa Tymienieckiego i ludzi mu bliskich, albo od biskupa Rozwadowskiego w czasie stanu wojennego. Jest ogromnie ważne, żeby ta historia stawała się naszą pamięcią. To jest bardzo mocne wezwanie Jana Pawła II, ale tak pomyślałem jeszcze dzisiaj nad tym, że można by w tym wypadku tej sesji naszej pokusić się o odwrócenie jeszcze zależności tych dwóch pojęć, bo myślę, Państwo dobrze wiecie, poruszamy się przynajmniej gdy chodzi o połowę tematyki tej sesji w takim obszarze, w którym refleksja ściśle historyczna jest jeszcze nie do końca możliwa, tak? Znaczy, poruszamy się w tematyce, która jest niejednokrotnie jeszcze objęta tajemnicą archiwalną. Nie mamy dostępu do wszystkich źródeł, nie mamy możliwości krytyki niektórych źródeł, które już mamy, ale nie mamy możliwości zrobienia pełnej kwerendy archiwalnej.
Już nie mówiąc o tym, że były to czasy, kiedy niekiedy rezygnowano z tworzenia źródeł w sposób świadomy. Nie? Więc na takiej sesji pamięć jest niesłychanie istotna, bo ona może stać się źródłem historycznym. I ksiądz arcybiskup Władysław wybaczy, ale jak ksiądz arcybiskup tu jest między nami, to my dobrze wiemy, że jego życie aktywne w tej diecezji to jest pół jej historii. I pamięć księdza arcybiskupa jest niesłychanym źródłem historycznym. I takich osób Pan Bóg nam ciągle jeszcze, chwała Bogu, daje wiele i taka sesja może służyć też rejestracji pamięci. Gdybyśmy przegapili taką rejestrację pamięci, dopuścilibyśmy się zbrodni wobec historii właśnie, to znaczy zrezygnowalibyśmy z procesu tworzenia ważnych źródeł. Nieraz potrzebujemy rejestrować pamięć, zwłaszcza tam, gdzie właśnie tych źródeł jest stosunkowo niedużo. Czasami te, które są, mogą wprowadzić też naszą pamięć w trochę bałamutny stan. Więc ja tylko jeśli mogę, to zapraszam do takich rozmów, nie tylko tu na sali, ale także gdzieś w kuluarach, które będą wyraźnie uzupełniać stan wiedzy historycznej o to wszystko, co jest w pamięci tych osób, które ten Kościół tworzyły i tworzą. To są takie moje bardzo wstępne refleksje, którym się chciałem podzielić, bardziej teologiczne niż historyczne, ale będziemy tu uprawiać przez 2 dni historię Kościoła, a ona jest taką nauką interdyscyplinarną, to znaczy dobrze jest mieć narzędzia historyka w ręce, ale trzeba być teologiem, żeby rozumieć Kościół, o którym mówimy.